Cześć! Zapraszam Was dzisiaj na mega test przez Polskę. Jedziemy Volkswagenem Passatem B8 wariant. Skąd mam to auto i jak to się stało, że tym samochodem jedziemy z moją rodziną na wakacje? Dowiecie się tego w poprzednim filmie. Jeśli jeszcze nie widzieliście tego odcinka, koniecznie nadróbcie zaległości. Poznacie też nazwę wypożyczalni aut, z której <laughs> wypożyczyłem ten samochód. Także podlinkowałem teraz w karcie gdzieś tam na górze ten film. Zapraszam do obejrzenia tamtego odcinka. No i jedziemy! Nie będę przedłużał. Zaczynamy. Start w Warszawie i pokażę Wam, jak wygląda paka tego warianta z moją rodziną zapakowaną na kilkanaście dni. Strach się bać. Jedziemy. No, moi drodzy, jest w tej chwili 6:20. Trochę później niż planowałem początkowo, jak zwykle planowałem o drugiej w nocy, drugiej wyjechać z rodzinką, żeby był spokój. No, troszkę się opóźniło. Zobaczcie, jak wygląda Passerati. Gdyby nie to, że mogę ładować to pod dach, czyli mamy kombiaka z siatką, to ja nie wiem, jakby się do Skody Superb zapakowali.
Tak mi nie jest niewygodnie.
Wesoło. Wesoło. Tak to wygląda, moi drodzy. Ale bagażnik to jest rekord, rekord wszechczasów. Zobaczmy, czy się zamknie. No, będzie ciężko. Dobra. Dało radę. <laughs> Jak w dostawczaku, jak w ciężarówce. Okej, zamykamy. No i jadymy. Następne wakacje tylko w autobusie. Plus jeden człowiek będzie jeszcze więcej gratów. Tylko bus. Odpaliłem silnik i skasuję długodystansowe, które nie jest takie długodystansowe, bo zobaczcie, że tylko 1219 km, więc kasujemy. Tak jest.
Jedziemy do Białogóry.
Długookresowe skasowałem, bo będzie to nam liczyło całą trasę przez te 2 tygodnie. No dobra. Jadymy. Przed chwilą się wyświetlił komunikat przegląd za 28 dni. Także podobnie jak ze Skodą, którą w cesji przekazałem, domagają się te wagi przeglądu.
Do Białogóry.
Wybaczcie za ewentualne akustyczne atrakcje z tyłu, no ale to takie mam pasażerki. A tu mamy 5,2, więc TDI Power, jak widzicie, dieselek pokazuje, na co go stać. Od uruchomienia, co prawda wiadomo, o tej porze leci się bez żadnych problemów, ani jednego zatoru czy korka. 5,1 po tych 12-13 km od wyjazdu. Zawsze tu sprawdzamy ten pierwszy odczyt. No na razie wygląda świetnie. Sprawdźmy jeszcze zasięg AdBlue 4000, to już Wam w pierwszym odcinku przy prezentacji samochodu pokazałem, którego koniecznie każdy powinien obejrzeć. Powinniście zobaczyć, jak nie widzieliście.
No tak wyglądają te karty. Teraz spalamy 3 litry. Tu nie ma żadnego odłączania cylindrów jak w 1.5 TSI w moim ex-aucie. Tu po prostu zawsze będzie niskie spalanie, mimo tego, że jest 4Motion z dołączanym napędem na tył. No na razie dzisiaj bardzo przyjemnie. W końcu Passerati, no to jest król segmentu. Cichutko dzięki klejonym bocznym szybom. Blind Spot Assist na lusterkach, jak widzieliście przed chwilą jest. Jeszcze fajna opcja jest taka, że no auto po prostu jest komfortowe, wygodne w trasę. Ja pierwotnie przymierzałem się, żeby było taniej do Meganki 4 kombi, to już wspomniałem w tamtym odcinku. No ale nie wyobrażam sobie, co widzieliście na początku tego filmu, jakbyśmy się mieli zapakować do takiego samochodu. To po prostu absurdalne. Zresztą zobaczcie, co widzę, jak w dostawczaku. Jakbym miał blaszaka. Nic nie widać w lusterku wstecznym. Mogę jak w ciężarówce jeździć tylko na bocznych, ale mi to nie sprawia żadnych problemów. Mamy panoramę, więc ładnie. No i na razie jedziemy grzecznie, przepisowo wyjeżdżamy z Warszawy. Head-up display można jeszcze włączyć. Tu takie kółeczko pstryknąłem. Zaraz wyjedzie nam płytka. No ruch przy wyjeździe z Warszawy 6:30 rano spory, a pierwszą rzeczą, którą trzeba zrobić, żeby nas nie wkurzał system stop and start, to wyłączamy i nie będzie nam silnik gasł. Tego nie lubimy, szczególnie w dieslu jest to bez sensu. Także to obowiązkowo, w trasę szczególnie. Żeby turbo żyło jak najdłużej. O, kontrola prędkości.
O, tam chyba są promienie słoneczne.
No a przejście dla pieszych i oczywiście klasyka wyprzedzania. Natomiast powiem wam, że 4,9 litra no to niezły wynik tego wyjazdu z Warszawy od uruchomienia, jeśli mówimy o spalaniu, a ten head-up display z płytką początkowo mnie trochę odrzucił, bo wolę zawsze na szybie, natomiast przyzwyczaiłem się po chwili jazdy i już nie jest tak źle, już nie denerwuje mnie ten ciemniejszy plastik bliżej, bliżej twarzy.
Zapędzają.
Dobrze, że nie ma lamelek w przedniej szybie, to jest duża ulga. No i tyle. Jedziemy, jest cicho, przyjemnie, komfortowo, jak to w pasiaku.
Jak to?
No, pierwsza jazda z prędkością 140 tym samochodem przez chwilę testowo 6 litrów, spala nam 2000 obrotów, co ciekawe, dzięki 7-stopniowej DSG. Mamy niskie obroty, tempomat adaptacyjny oczywiście na wyposażeniu tego paska, wszystko śmiga. No i bardzo fajnie się jedzie. Przy 140 nadal cicho, jak nie ma wichury szalejącej za oknami.
Białogóry. Gdzie jedziemy? Białogóry.
Trasa nie jest taka łatwa, jakby mogła być, gdybyśmy jechali o drugiej w nocy. Nie obyło się bez małego objazdu. Zobaczcie, tak wyglądają statystyki przejazdu. Standardowo to jest pierwsze 140 km, zawsze jest niezbyt szybkie, ze średnią tam 60-60 parę. Nie inaczej jest dzisiaj. No ale jeszcze mamy teraz spore utrudnienia w ruchu do początku ekspresówki. Znowu nas Google skieruje bocznymi drogami. Jakoś tak się dzisiaj układa. Natomiast Passatem jedzie się bardzo fajnie, wygodnie. Fotel w porządku, kierownica też jak najbardziej. Spalanie, jak wiadomo, niskie i takie pewnie będzie przez cały wyjazd wakacyjny, aczkolwiek wydaje mi się, że może konkretnie skoczyć, gdy pociśniemy 130 przez 200 km. No ale to zobaczymy. W końcu diesel, a nie benzyna, więc też z drugiej strony nie powinno być tak źle, jak to w doładowanych benzyniakach. No i lecimy dalej. Bardzo wygodnie się jedzie. Na razie mogę wystawić wysokie noty temu autku. Jest ok. No, wjechaliśmy na drogę ekspresową, jedziemy mniej więcej 130 na godzinę, 127. Tempomat oczywiście, znaczy licznik prędkości przekłamuje o kilka kilometrów na godzinę, 4. Taki standard. No, bym poprosił, dobra. I sprawdzamy. Jak widzicie, wyciszenie jest bardzo w porządku przy 130 licznikowych. No, niezależnie co pokaże sonometr, ja wam określę, że jest dobrze. Minimalnie coś tutaj szumi tak troszkę, ale to nie z winy klejonych szyb. Coś jakoś tak, co chyba będzie słychać też na nagraniu. Coś, nie wiem, z uszczelką coś tam. No i blind spot.
No między 65 a 66, więc jest jak najbardziej ok. Po zrobieniu 356 km auto zaleciło przerwę, więc przegląd za 28 dni, jak już mówiłem na początku.
Idziemy. Nie płakuszaj.
Nic się nie zmienia w tej kwestii. Po przedmuchaniu w trasie jesteśmy w Gdańsku na postoju.
Płakuszaj.
Że myśmy się zapakowali, to jakiś cud. O matka. Mocarne Passerati pomieściło cały ten Majdan, bazar, pół domu. No a jak się ma tyle kobiet, to wiecie. Tak to już jest. Dajcie spokój, ludzie. A zmieniając na chwilę temat, podrożało trochę paliwo. Kurde. Wakacyjne podwyżki. 5, prawie 6 zł za bezołowiówkę. No, olej napędowy tańszy. No na tej oponce to się musi elegancko jechać.
Pani daje.
Szczególnie w deszczu. Motocykliści puszczeni. Możemy dalej jechać.
Pociąg mój odjeżdża zaraz.
No dojeżdżamy już do mety. To są statystyki na razie podróży od zimnego startu w Warszawie. Head-up display sprawdza się bardzo fajnie. Początkowo mówię, ta alergia na płytkę już mi minęła, przeszło. I wszystkie potrzebne informacje są. Można sobie oczywiście to wyżej, niżej ustawiać teraz tym dzyndzlem. Tu po lewej stronie majdruję i mogę sobie pozycję ustawić. Także dogodną dla mnie. Fajna rzecz, wygodne auto w długą trasę. No gdyby miało 7 miejsc, można by się zastanawiać, a tak, no niestety, odpada. No i żeśmy dojechali. Statystyki całej trasy macie w tej chwili na ekranie. A za chwilę zapraszam Was na powrót. Tym razem będziemy jechać w nocy. Za chwilę night driving, powrotny do Warszawy. Na pochwałę zasługuje fakt, że jak widzicie, wycieraczki dochodzą praktycznie do samego słupka, co w dzisiejszych czasach jest niebywałą rzadkością.
Światła drogowe z trybem automatycznym wycinają pojazd przed nami, tak jak to w WAG-u ma już miejsce od lat. Asystent działa. Na razie bez wpadek, także jest ok.
Jedziemy samochodem. Jedziemy samochodem.
No właśnie, teraz cała droga oświetlona. Przed chwilą widzieliście, że ta kieszonka była aktywna. Czas reakcji nie jest rewelacyjny, ale widzicie, że zadziałał system.
Jedziemy samochodem.
No i teraz ściął. Także światła dynamiczne, LEDy Passerati działają. Jeszcze nikt się nie wnerwia z przeciwka. Podjedziemy bliżej tego auta przed nami.
Za 600 metrów skręć w prawo.
A, ktoś nas wyprzedza. Zobaczymy, jak zareaguje teraz. No, zetnie. Dobra, ściął. Ja bym zrobił to wcześniej, widząc, że ktoś mnie wyprzedza w lusterku, no ale to jest elektronika.
Skręć w prawo.
Doświetlanie podczas skrętów ze świateł przeciwmgłowych, a jak włączymy sobie światła przeciwmgłowe, a no właśnie, ten odcinek akurat na nich jechałem. W tej ciemności sobie je włączałem. No i teraz światła drogowe plus światła przeciwmgłowe. Full opcja. Nie mogę znaleźć żadnego sposobu na wyłączenie tego światełka. Może gdzieś tam jest, ale w komputerze pokładowym nie ma. A tutaj mogę tylko sobie ciemniej albo jaśniej. Na razie tyle rozkminiłem, chyba że trzeba przytrzymać dłużej jakiś przycisk, to może wpadnę zaraz na to. Albo po prostu jest to funkcja oświetlenia ambientowego połączona z tym, co mamy tutaj. To zaraz sprawdzę, czy da się to zdezaktywować, bo inaczej całą drogę będę musiał z tym jechać.
No i znalazłem. W oświetleniu ambientowym trzeba kliknąć wyłącz i wtedy, tak jak myślałem, wszystko znika. Ale znikają też te paseczki, które mamy tu po bokach. Jak to klikniemy, to nam się zapala wszystko. Zaraz to będzie segment, można pewnie jakiś tu wyłączyć, tak myślę. Ale w czasie jazdy takie rzeczy są trochę niebezpieczne, bo trzeba patrzeć na wchodzące jelenie na drogę, inne zwierzaki. No, oberwanie chmury na odcinku S7, można jechać stówą, musimy jechać wolniej, bo w tych warunkach, lekko mówiąc, no za dużo nie widać. Aparat zawsze pokazuje więcej przy tym odświeżaniu niż ludzkie oko rejestruje. No dobra, no i trochę się już chyba poprawia pogoda. No dzisiaj jest czwartek, już po północy, właściwie czwarta rano. Shell V-Power w cenie paliwa regularnego, także tankujemy 5,57. Dobra, zobaczymy, ile wejdzie. No idzie, idzie, idzie. 61,42. Sporo. No dobra, moi drodzy, jesteśmy tuż przed oddaniem samochodu. Zwracam do wypożyczalni autko. Jedną z rzeczy, o której chcę wam powiedzieć, jest kluczyk i słynne w WAG-u otwieranie, wentylowanie wnętrza. Niezależnie od tego, jak do tego podchodziłem, jak klikałem to, czy długo trzymałem to przez 10 sekund, 15, oczywiście przy zamkniętym aucie, czy otwierałem, znowu klikałem, czy podwójnie. Po prostu nie byłem w stanie użyć tej znanej dobrze wszystkim z WAG-a, nie tylko zresztą z koncernu VAG, funkcji wentylowania wnętrza, więc wszystkie szyby wtedy się otwierają, gdy naciśniemy, będziemy dłużej trzymali, zamykają. Tak było we wszystkich moich poprzednich wagach i autach prasowych, które testowałem. Nie wiem, dlaczego ten Passat tego nie ma. Nie ma też keylessu, więc może na walizkę będzie dzięki temu trudniej ukraść, natomiast no, z przyzwyczajenia do przyzwyczajeń, do wygody człowiek szybko się jakby oswaja się, przyzwyczaja do każdej dogodności, że tak to powiem. No i troszkę to mi doskwierało, że musiałem zawsze mieć kluczyk, jak niosłem siaty czy torby. Auto było zamknięte dla celu bezpieczeństwa, jak zawsze wiadomo. Mieszkamy w Polsce, więc ktoś sobie może coś nam przywłaszczyć w tym pięknym, wspaniałym kraju. No i jedyne, co działa, to otwieranie z kluczyka. Automatycznie klapa idzie do góry. Jestem właśnie na etapie sprzątania wnętrza, żebyście nie myśleli, że auto oddaję po dzieciakach i wakacjach pełne piachu i brudu. Wszystko wygląda ładnie. Odkurzyłem całe wnętrze, tu tak jak było. O, tak jest, sorki, ale musiałem, bo mi przycięło.
Teraz wnętrze odkurzone, dywaniki oczywiście wyjęte, odkurzone też pod dywanikami, żeby nie było, siedzonka czyste, uchwyty isofiksy, zaślepki zamontowane z powrotem, fotel i podłoga kierowcy, żebyście widzieli, że tu lipy nie ma. Jeszcze to domyjemy, bo mycie przed nami, znaczy takie mycie polowe. Będzie spłukanie brudu, bo auto w sumie nie jest bardzo zabrudzone, ale wiadomo, że po trasie no wypada samochód oddać czysty. Chociaż jak widzicie, zbyt brudny nie jest. Były deszcze, no i w nocy leciałem, więc robactwa, kilogramów robactwa nie przywiozłem na masce, grillu i szybie. Także widzicie, że porządnie szanujemy sprzęt, dbamy i oddajemy w stanie nie gorszym niż odebraliśmy. Tak więc o kluczyku Wam powiedziałem, że troszeczkę przydałoby się mieć tu więcej funkcji komfortowego dostępu. Tego wentylowania mi troszkę brakowało, super fajna panorama, ale lecąc po autostradzie 140-150 miałem roletkę zasłoniętą zawsze troszeczkę lepiej dla akustyki. No a teraz jest odsłonięta, żeby jeszcze można było się nacieszyć przeszklonym dachem na ostatnich kilometrach. Zatankowane do pełna paliwem premium. Od tankowania przejechałem 2 km, niecałe 3 km zrobione od stacji, więc wszystko zgodnie z protokołem przekazania auta. Zatankowane na full, dobrym paliwkiem, nie uderzone nigdzie, wszystko jest w stanie takim jak było 19 dni temu. No i tyle. Zobaczymy, jak będzie wyglądało przekazanie auta, bo jeszcze kaucja 500 zł. Do zwrotu dla mnie wzbogaca się o 5 stówek, które dałem. Mam nadzieję, że od razu je otrzymam. No i tyle. A teraz pozostaje umyć zakurzonego brudasa. No i zrobione. Trochę pracy. Na dwa wiadra oczywiście z techniką mycia, żeby nie porysować auta. No ale widzicie, że samochodzik wygląda od razu zdecydowanie lepiej. Wszystko przy użyciu chemii biodegradowalnej, więc nie musicie tam pisać o jakimś odpływie, kratkach. To wszystko jest ekologiczne mycie. Szampon ekologiczny i zmywałem jedynie kurz i resztki jakichś tam komarów, robaczków. To nie było zmywanie smoły i innych rzeczy na te kamienie. Bo już pamiętam wasze wpisy, gdy kiedyś nagrałem odcinek z mycia samochodu. No dobra, niech to sobie schnie. Najważniejsze, że lampy już nie ma słońca, bo zacieki by zaraz pewnie jakieś powstały. No to już jakoś specjalnie nie będę się bawił w suszenie. No i tyle. Samochodem jechało się fajnie, w trybie Sport DSG 7 nie laguje, aczkolwiek czasami w trybie Drive no rezygnowałem z wyprzedzania, no bo czas reakcji skrzyni pozostawia wiele do życzenia. Natomiast gdy mamy tryb S aktywny, jest to wystarczająca sprawa, żeby ten lag zniwelować prawie do minimum, a zawsze są też jeszcze zmiany możliwe w trybie sekwencyjnym, czy przy użyciu lewarka lub łopatek w kierownicy. Także mogę serdecznie polecić każdemu ten konkretny egzemplarz, jeśli potrzebuje auta na chwilę, dłuższą lub krótszą, wszystko jedno, dogadacie się z chłopakami, jak powiedziałem, Nie mam z tego żadnych pieniędzy, że wypożyczycie auto, także wy też nie dostaniecie żadnego rabatu, nic takiego nie było ustalone. Po prostu przetestowałem od kuchni jak typowy kowalski samochód, żeby wam zdać relację, a miałem odrobinę niższą cenę ze względu na to, że mogę jednocześnie im zrobić reklamę. To by było na tyle. Dzięki za oglądanie tego testu, mega testu i do zobaczenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się.